Ej, Kamil, obróć się.
Pomidor? Nie. Co ty tańczyłeś już tam?
Dawajcie gaje.
Nie, ja nie mogę z nim grać.
Ale nie, spokojnie, to była emotka Fortnite'a.
Ta, Rickrolla jeszcze mi powiedz.
Chcesz, żebym puścił Rickrolla?
Nie!
Nie, to było bieganie.
Maniek! Co tak cicho siedzisz? Ja się go boję.
Bo piszę z Drakiem.
O, leci. Ta,
I znalazłem już swoją dziewczynę na mesie, właśnie piszę, z nią piszę.
Co?
Właśnie z nią piszę.
To jak ma na nazwisko, powiedz mi.
Nie powiem ci.
Bo sam nie wiesz.
No nie <laughs> wiem jeszcze.
No właśnie, to po co do niej...
Próbowałem cię podpuścić.
To po co mówisz, że z nią piszesz, skoro i tak i tak nie wiesz, jak ma na nazwisko.
Bo teraz zdecydowałem, że lepiej, żebyś nie wiedział, że z nią piszę.
O nie.
<laughs>
A wiesz, że mogę do niej zadzwonić w każdej chwili.
Dzwoń.
I napisać jej tylko, że...
Ej, jest problem mały.
Mały, czyli... A, Maniek zabrał tego Tacticala.
<laughs> Nie dla psa taktikale.
Pomocy! Mam 10 HP.
Aktualnie <laughs> Ty zabijesz każdego na 10 HP, przecież jesteś spoceńcem.
Właśnie, pomidor, co ty?
Kamil, mam dla ciebie małe potki.
No. Z pistoletu maszynowego tutaj jest. No, Maniek!
No dobra, mam pompę i tylko.
Znowu!
Aha, tu jest, dobra.
On ma tylko PMA.
Dobra, lecę.
Halo.
Maniek, chcesz emkę?
Ale mam aima. A, nie, chcę pomocy od ciebie.
Dobrze, już wychodzę z domku i już idę do ciebie.
Ale ma mało. Czy ktoś mi go zabrał?
Nie.
Ty go zabrałeś.
Nie. W ogóle?
Mój lód.
Moja wolna.
Idę i pójdziemy go odrodzić. Mam dla ciebie małe mam dla ciebie... A nie, ty masz. Jeszcze Kamil taki ten, ja go obiłem za tyle, a Kamil mi go zabiera.
No ja mu sprzedałem bombę wdziąsło.
Ja go tak obiłem, tylko raz tylko trafiłeś.
No, zamki.
No właśnie.
No, stylowa bomba wdziąsło. 45 dostał.
Ode mnie 20, bo tylko... Nie, 30, bo tylko raz go zbiłem.
A no to po kewie dostał. A Maniek odradza, a ja muszę...
Maniek, odradzasz mnie i lecimy na niego, zabijamy go.
28 dostał.
Brawo, Kamil.
Daj potki małe.
No poczekaj.
Mi też możesz stać.
Ty, Kamil, pij jedną, bo ci jedna wystarczy na razie, żebyś nie ten.
Tam ma mało ta Ferrari!
Ej, pompę masz, pomidor.
Gdzie?
Ta Ferrari tam ma
Dobra.
Tutaj.
mało i to bardzo! Dojeżdżamy tam.
Wywalę pomidorowi ammo do pompy, Kamil, bo ja nie mam.
Dobra, trudno.
Ja też nie mam.
Tam jest.
Tam jest jakiś.
Małe potki. Weźmie ktoś? Stąd?
Odznaczcie to!
Ja mogę.
Proszę. Tu się biją. Zabili się chyba.
A Kamil gdzie?
Ty, bo tu dwójka jest.
Są. Na kucaku my z Kamilkiem.
Jak...
20 dostał.
Jeden jest w domku.
Tak, na dole. 31 dostał. Ty, bo on wychodzi!
40?
On wychodzi na mnie 50-50. A ja
Ale
A ja nie wiem gdzie...
mam...
ona jest krak.
Ja maców nie mam.
Oni mają fulla. Ej, ucieka! Biało ma. Kurde. Ej, na dole jest. Ja może pogonię.
Ta druga też mam białą.
Ej, on uciekł chyba daleko, bo tu jest kolejny launchpad.
Proszę A, ja zginąłem jeszcze! Ja jej taką bułę sprzedałem.
Ja mam tu tego chłopa.
PMA. Dobra, on mnie podnosi pomidor na razie, więc wiesz.
Leży.
O, Maniek zabił.
O, Scar. Oj.
Auto kolejne. Nie. Maniek, czy ty jechałeś autem?
Nie.
O Jezus.
Masz to jeszcze to.
Teraz ja jadę tym autem, więc teraz...
Tu masz na rybki.
Dobra, ale ja mam tu apteczkę. Tu chłop jest.
A.
Teraz ja jadę, a Kamil ma chłopa. Dobra, ja to autem nie przejadę. Dobra, Kamil, gdzie jest ten?
Ej, pomocy, bo on...
Ej, jest gdzieś ten chłop.
No jest, bo on tu mi biega! A ja mam 0.
On też ma 0. Leży.
Dobra.
Przeszukaj.
Przeszukajcie.
No, Maniek, trzymaj, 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 bo...
Jest 60.
A. Mogę se walnąć tą apteczkę?
No.
Pomidor, poczekaj. Maniek, nie otwieraj tego. Trzymaj!
Aha.
Jeden dostał i to bardzo.
W moim boksie jest. Leży, dobra. Nie.
Dobrze.
Pomocy. Tu jest ta... Daj, daj, daj.
Ja leczę się. Ja leczę się.
Ode mnie nic nie dostałem.
Nie wiem. Ona spami strasznie.
No co to jest?
On strasznie spami.
Poczułem.
Dawaj, Maniek, pokaż jej co, na jaki rejon weszło.
Odwróć, odwróć. Bierz kartę i mnie odrazuj.
Maniek!
<laughs> No dobra.
Nie Tusi Slide!
Czemu?
<laughs>
<laughs> Haha, temu. Mam papryczek 6.
O.
Ale wezmę snajpę.
Mamy 6 fragów.
No i dobrze.
Ja lecę cię odrodzić, Kamil. A tu jest jakaś moneta. Ale nie wiem po co.
Do Free Guy'a. Do tej emotki.
Do jakiej emotki? Ja nie mogłem jej zrobić.
Zaraz ci pokażę tę emotkę. O, Ferrari.
A jak ci po... Aha.
Ferrari.
A Kamil, tak z ciekawości, ty nie umiesz wycinać momentów z filmików?
Nie umiem.
Ja go muszę nauczyć, Kamil. Zrobię ci przyszybszony test, jak to robić, okej? Potem.
Dobra.
Ale nie dzisiaj.
To po pierwsze musisz mieć program do montowania.
Nie. Chyba nie.
Tak.
Ale co?
No żeby wycinać na przykład.
To co?
No musisz mieć program do montowania najlepiej.
To jest program potrzebny.
Nie, ja montuję w zdjęciach, byku.
Co?
No.
A, chodzi ci wycinanie i przycinanie klipów. No to wiem.
No, bo ja chcę tylko przycinać, to chcę zrobię to w zdjęciach.
Mhm. Ja też tak robię, ja też tak robię, Maniek, więc wiesz.
Ale ty nie przycinasz.
Nie, jak nie?
No, a co przyciąłeś?
Te klipy z tego, z 5M-a, przycinałem je.
Ale ja...
To dużo.
Wszystkie moje filmy, które ja mam zrobione, to są zrobione w zdjęciach. XD.
No, moje też. Tylko że ja nie przycinam ich aż tak. Co jest?
Ej, może se...
Auto się 600 zniszczyło.
Nie. Nie, dobra, zmieniam. Robię se to spamerskie gówno z P90.
O Boże.
O nie.
Mhm.
O Boże.
Tak.
O Boże, nie.
Ej, macie biga?
Mam 5 śrubek, jak ktoś chce śrubki, to mogę komuś dać.
Dobra.
O Boże.
Dobra, ja lecę. O, coś gdzieś.
A, i mnie zostawiacie.
Poradzisz sobie.
Fajni koledzy jesteście. O, Digiel.
No.
I krówka.
Nice.
Ale nie wiem, czy snajper, czy ten, Digla. Ale chyba Digla, ten snajper wolę.
Snajper lepiej, bo możesz więcej damage robić.
Mhm. Bo Digiel to 150 bije.
W głowę.
Ale pomidor też ma przegłos.
Jeśli trafisz.
No pomidor ma większy przegłos ode mnie, bo jak on gra na tym przecież, na telewizorze.
Nie, ja idę zobaczyć ulepszarkę, czy coś mogę ulepszyć, ale raczej nie.
Nie możesz nic ulepszyć.
Tam jest zrzut, możemy iść na zrzut.
Ile masz tego? Golda?
74.
To nic sobie nie ulepszysz.
Ja 216.
Wiem, ale idę z... O, to ty sobie może ulepszysz.
Nie, nic nie ulepszę. Ty, bo dropa otworzyli.
4. Ej, ale tu są skrzynki.
Ej, ale tam dropa otworzyli chyba.
No dobra, a chcesz podjeżdżać?
Nie. Nie chcę, bo nie mam fulla tym zwłaszcza.
No właśnie. Ej, ja wywalam snajpę, chce ktoś?
Nie, ja mam.
Nie.
Bo ja wezmę małe potki sobie.
No to... Daj mi potkę.
Nie, aha, no to poczekaj. O. Masz. Masz.
Fajnie, fajnie, dzięki. A ma niech twarda bania leci tam.
A czemu nie?
Czemu by nie? A! O, ale mną miotło!
A nie mogę ci tego rozwalić? A szkoda.
Nie, nie możesz mi nie możesz.
Ej, chodźcie do stref.
<laughs>
Zaraz, ja zamieniam krowę na potki.
Co?
Krowę na potki zamieniałem. O, biga mam. Piję go.
Fajnie by było, jakbyśmy teraz spotkali lamę.
Ej, no. Dobrze by było nawet.
Że co? Bo nie są.
Jakbyśmy lamę spotkali.
To znaczy ja nie, ja mam full wszystkiego matca, więc wiesz.
Ja full wszystkiego oprócz metalu.
Ja mam 390 i 200.
Potki.
O, ja mogę wziąć.
Ej, zrzut mamy. Pokczam.
No chodźmy.
Ej, łódkę mam.
Ja biorę zrzut oczywiście, nikt mi nie kradnie.
Nie.
Co nie?
Tyrolka! Nie! Halo, pomocy chłopaki!
Kamil, gdzie ty jesteś?
Boże, Kamil.
No mówiłem, że mnie tam nie ma! Przy was. Gdzie wy jesteście? Ja pierdzielę.
<laughs> Pomidor, nie zabieraj mi, proszę.
Do strefy.
Spoko.
Proszę, pomocy.
A, Deagle to możesz wziąć.
Nie chcę.
<laughs> Okej. Idziemy do Kamila?
Albo mi...
Ja jestem tylko bezbronnym Kamilem i...
Ale ty musisz iść do strefy, Kamil.
A co robię?
A tam jest ten chłop.
Gdzie?
Tam.
Dwójka.
Ej, ale my możemy się tutaj stać pomidor i spamić.
Bo krówka jeszcze.
Trójka, bo tam jeden chyba.
Ten tutaj co jest, to jest obity jeden.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa, bez kewa. Ja go obiję.
Ten co tu się leczy to jest obity. Jak coś dla was, panowie, wiadomość. Taka miła.
O.
Kurde, szkoda, że nie ma snajpy.
Idźcie do strefy może, bo strefy nie... Ja mam snajpę. Chcesz?
Nie, ała. Ale dostał laser. On już myśli, że ja jestem padowcem. On na 100% myśli, że ja jestem padowcem.
Snajpę od pleców dostałem. Plecy,
Przecież on dostał dwie głowy
Kamil, chodź
plecy, plecy, plecy,
i dwa w ciało.
do nas.
plecy, plecy, plecy!
No nie, laga mam.
To chodź do... Ej, oni tu idzie.
Dobra, już nie mam.
On tu idzie.
Ale plecy też mamy.
Auto.
Spammy ich.
Ej, tu idzie.
Gdzie?
Nie dostanę, nie dostanę, nie
Tu.
Masz, jest.
dostałem.
Dobra, dostał.
20.
Krak jest, leży.
Mało. Dobiję ci go. Nie, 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 nie dobijaj, nie dobijaj. Pił małe. Najpierw. O, no właśnie. A potem, żebyś miał kewa full.
Pomidor laga złapał chyba.
Ej, tu są kolejni. Ej, podjeżdżają nas.
Ej, macie biega czy nie?
Co jest? Laga mam.
A.
Snajpę dostałeś, nie laga.
No, laga mam. Mam ci wysłać screena?
Nie, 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 nie. Pomidor, trzymaj.
A dobra, teraz mi się pokazało, że ten. Pomidor, trzymaj ścianę. No pomidor, ścianę!
No pomidor!
<laughs> No pomidor!
Trzymaj tą ścianę! Ja go leczę! Ja pierdzielę.
Pomidor.
O, chłop tu jest.
Dobra. Trzymajcie. A, wyszedł.
A, Maniek wybiega.
<laughs> No, co, na pełnej.
On dostał 40.
Krak.
Dostał 40. Ale ja się tu biję z kolejnym. 130! Ej, 130 ten dostał, Kamil, pomóż mi.
33 dostał jeszcze.
Leży.
Dawaj go. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogę drzwi?
Zrzuciliście mnie.
Nie, no. Leży. Ale...
Maniek, co ty robisz? Chciałem przeszukać.
Dajcie mi biga.
Strefa, strefa, strefa!
Mam launchpada.
To stawiaj. A, zablokowaliście mnie. Pomidor!
Pomidor. <laughs> Co?
Zablokował mnie!
Ej, tu są typy. Pomidor troluje gierkę. <laughs>
Dosłownie!
Ale nie wiem, dlaczego mam lagi.
Pomidor jest impostorem.
Pomidor jest co?
Jestem sus.
Nie no, ten PM jest pogchamp.
No?
Ej, lecą na lotni. Ej, pomidor, odpal swojego aima. Proszę.
Ale nie widzę ich.
Tam jest.
Plecy mamy ogólnie, panowie.
To chodź do nas, a nie.
A gdzie jestem?
Masz krowę, Kamil, do uciekania.
Nie chcę krowy.
Typów mam.
Gdzie? Ale gdzie? Ej, tu jest, no.
Na tym domku są.
W tym domku są.
Plecy.
Lecą.
No, z iglicy.
Podjeżdżają.
Bez kewa jest mój. Leży! Mogę tego skara? Dzięki.
A dobrze, masz.
Ej, no za... Dam ci fioletowego.
Okej. A.
A, Kamil.
Heh, Kamil.
Bruch.
Ej, sklapsowałem! A nie, przytrzymali się.
Ej, typa tu mam.
No dobra. Dostał. Nice.
63 dostał ode mnie. On jest tak biało.
Dostał 29. Ała, dostałem.
Nie, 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 nie. Panowie, ja się leczę. Chyba nie mówić. Mam 4 HP.
<laughs>
Pomidor, ty też byś wymagał uleczenia się.
Leczę się właśnie. Oni mają spazę, więc...
A, dobra. Chłop mi wziął, zrobił takiego boksa.
Będziesz jadł bułkę? Nie.
Aha.
Chciałem się spytać, Maniek, czemu nie strzelasz do pomidora, do chłopa to pomidor.
Aha.
Ich.
Tu są.
Idź po kartę, Maniek. Bo możecie mnie odrodzić jeszcze tutaj na sklepowej.
A.
Ale to pomidor zostaje boksa.
Gapso jest w lobby.
Mogę uciec? Dobra, ja uciekam. Jeszcze dostałem.
Bardzo dobrze, że uciekłeś. Ale zginiesz pewnie lecąc. A nie, jednak nie zginąłeś. Tam są chłopy.
Ej, tu są typy.
Tam są chłopy, Maniek.
Nie ma, ale tam są. Ale mi wbił!
Ej, Polak, Szymus.
Ładnie zrobił. Czemu on... Nie, on...
Ale miałem 4 kile chyba.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
To Polacy byli.
Ja miałem 2 czy 3. Ale dobra gierka.
No.